Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek. A, panie kochany, co mi pan tutaj... Okej, dobra, to nam weszli na początek odcinka. No więc jeszcze raz, cześć, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft Podróżnik, czyli naszej serii, w której nie budujemy, nie osiedlamy się, tylko zwiedzamy ten świat, podróżujemy i patrzymy, co uda nam się znaleźć. Będziemy chcieli po prostu pokonać ten świat, przejść Minecrafta, odkryć wszystko, co jest do odkrycia i pokonać wszystkie moby, które są do pokonania. Dzisiaj ruszamy dalej w świat. Jak widzicie, mam tutaj małą pandę. Okazało się, że mamy małą pandę, która wywija fikołki, przewroty robi, skacze i różne inne tego typu rzeczy. Nakarmiłem nasze dwie dorosłe pandy, no i wyskoczyła taka piękna mała panda. Ups, tutaj zasadziłem bambus niepotrzebnie, przez przypadek. Okej, może będą jeszcze kolejne pandy, są świetne, uwielbiam, jak się bawią, jak się rozmnażają, co tutaj można zobaczyć. To są naprawdę świetne zwierzaki. Natomiast jaki jest plan dzisiaj? Dzisiaj na pewno zwiedzimy dżunglę, przejdziemy sobie przez dżunglę, zobaczymy, co tutaj możemy znaleźć. Poza tym e, albo popłyniemy w morze i znajdziemy coś w morzu, albo zejdziemy sobie pod ziemię, no bo jesteśmy już trochę wyposażeni i możemy gdzieś po jaskiniach polatać i poszukać ciekawszych surowców. Ale zobaczymy, zobaczymy. Na pewno będę chciał zebrać troszkę więcej bambusa. Tutaj jak widzicie już go trochę ścinałem, ale chcę zebrać troszkę bambusa. Przede wszystkim po to, żeby mieć sporo patyków, bo z bambusa możemy sobie zrobić sporo patyków właśnie, które nam się przydadzą. Jeden stak przynajmniej. No i tutaj też myślę, że tak z jeden stak bambusa by mi się przydał, no bo więcej nie będę miał jak go ciągnąć, ale przynajmniej jakiś mały zapas muszę mieć, żeby go sobie spokojnie e, później w razie co e, zasadzić i po prostu zebrać więcej. Jak już mamy dżunglę, no to dobrze, to trzeba wykorzystać. Ok, także idę w głąb dżungli i zobaczymy, co uda mi się tutaj znaleźć. Póki co idziemy i idziemy i <laughs> poza bambusami niewiele, niewiele widać, że tak powiem. Bardzo dużo bambusa tutaj jest. Jak widzicie, to zapewne ta e, dżungla, w której jest mniej drzew, ale jest dużo bambusów i dużo wolnej przestrzeni. No teraz te dżungle też generują się e, różne, więc zobaczymy, czy uda nam się tutaj trafić może świątynię, może jakąś strukturę, może coś znajdziemy ciekawego, czy po prostu przebiegniemy sobie przez morze tych e, bambusów najzwyczajniej w świecie, bo bambusa jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo. Aj, te papugi mnie tu kuszą, ale my musimy znaleźć przede wszystkim, przede wszystkim wilka, przede wszystkim pieska dla siebie i to jest dla nas najważniejsze. Padło od Was sporo, bardzo sporo, za co bardzo, bardzo mocno Wam dziękuję, ciekawych propozycji co do tej serii. Mm, na przykład taka, żeby jednak nie, do, nie dawać sobie bana na spanie, że to zbytnio nas ograniczy, że będzie zbyt ciężkie. Sporo osób pisało na przykład, żeby spać tylko w wioskach. Mm, I to też jest ciekawy plan. Owca, okej. Jest ciekawy plan, aczkolwiek nie chciałbym się tylko do wiosek ograniczać, tylko chciałbym do wiosek i do swoich obozów. Natomiast szybkie spanie też po drodze uważam, że niegłupi pomysł, też jest spoko, więc nie wiem, czy w ogóle będziemy się tym spaniem ograniczać. Natomiast to, co fajne bardzo podpowiedzieliście a propos łóżek i spania, to to, żeby jak już postawię łóżko, o, więcej pand, jakie one są wspaniałe po prostu. Jak będziemy na survivalu naszym grać, na naszej serii survivalowej, to chyba musimy sobie zrobić jakąś, e, jakąś zagrodę dla pand i je zaciągnąć tam i mieć takie małe zoo z pandami. Takie bardzo naturalne zoo, żeby dać im dużo przestrzeni, zbudować im mini dżunglę i zrobić taką zagrodę dla nich. Tym bardziej, że pandy mogą mieć różne minki, robić różne figury, różne akrobacje, więc to by się przydało wykorzystać i, i po prostu też wspólnie poodkrywać. Tak jak widzicie, dżungla nam się kończy. I co my tam mamy? Tam mamy zwykły las, tu mamy jakąś polanę. Trzeba wejść na to wzgórze, natomiast to, co tutaj widzę, co nam będzie bardzo potrzebne, to w końcu znaleźliśmy trochę trzciny, a będzie nam ona potrzebna z racji tego, że no, papier jest niezbędny do enchantingu, do zaklinania, więc musimy to, mm, musimy to prędzej czy później zrobić, nie? I jak znajdziemy diamenty, to będzie trzeba mm, zrobić porządny sprzęt i oczywiście go enchantować. Natomiast wracając do łóżek, fajne, powiedzieliście to, żeby zostawiać łóżka, które, w których się, się prześpię. Jeśli już postanowiłem się przespać, no to żeby to łóżko zostawić, e, z racji tego, że gdyby nam się przydarzyła jakaś wpadka, gdybyśmy gdzieś w jaskini spadli, Gdyby pokonał nas jakiś mob, zaliczymy po prostu tutaj śmierć minecraftową, no to żeby nie wracać do spawnu do samego początku. Więc każde łóżko, w którym będziemy spać, musi zostać na swoim miejscu, żebyśmy w razie co się odrodzili, żeby ten punkt odradzania zawsze był. Natomiast to jest, no myślę, bardzo dobry pomysł i tak od teraz będziemy robić, bo to nam ułatwi na pewno grę i przetrwanie w tej serii. Także tutaj bez dwóch zdań tak zrobimy, dlatego też ja cały czas zbieram tą wełnę, żeby, żeby no, tych łóżek móc robić dużo. Zobaczymy sobie, czy tutaj coś będzie ciekawego. Na pewno możemy, o, tu sobie punkt odradzania ustawić, dzięki czemu wioska, wiadomo, nam nie zniknie, tu się zawsze możemy odrodzić. Zobaczymy, co tu jest za handel. Ciekawe, czy... O, pięknie! Mamy siodełko, słuchajcie. Mamy siodełko, będziemy mogli zaraz znaleźć jakiegoś kompana do podróży. Jakiś konik albo osioł bardzo, bardzo, bardzo by nam się przydał. Nas też troszkę wspomoże, chociaż nie lubię podróżować, mówiąc szczerze, na tych mobach, bo no, to jest duże obciążenie. Jak się jeszcze nie ma smyczy, to pływać z nimi przez wodę, przeskakiwać przez kaniony i tak dalej, to jest duże, duże wyzwanie, że tak powiem, logistyczne. No i utrudnia to porządnie e, grę. Utrudnia to porządnie grę, aczkolwiek tam są koniki, więc można by było spróbować. Tu mamy naszą dżunglę, naszą wioskę. Jeszcze nie wiem, czy do tej dżungli nie wracać, żeby znaleźć może świątynię. Eee, zobaczymy, patrzymy jeszcze, jakie są skarby. Jest troszkę jedzenia, jest trochę chleba. Okej, o i szmaragdy, no to najważniejsze, to możemy sobie, to możemy sobie wziąć, to nam się bardzo mocno przyda. No dobra, to ja jeszcze tutaj poszukam, co tutaj jest wartego uwagi w tej wiosce i zaraz widzimy się ponownie. Dobra, i mamy tutaj naprawdę grube zgromadzenie, więc troszkę sobie to wykorzystamy i zastanawiam się nad skorzystaniem z tego trade'u, żeby troszkę, troszkę szmaragdów sobie e, znaleźć. E, przepraszam, o jeszcze im to rzuciłem przez przypadek. Żeby troszkę szmaragdów sobie zdobyć. E, zawsze być może nam się to przyda gdzieś tam w przyszłości, więc sobie z nim pohandlujemy, a i też zobaczymy, co on będzie miał tutaj, bo powinien awansować, więc co on tutaj będzie miał.
Jak widzicie, awansuje. Jest placek dyniowy i jabłka byśmy mogli sobie kupić. No dobra, ale tego akurat nie chcemy. Eee, Okej, i możemy się gdzieś tutaj przespać w tej wiosce. Akurat idzie noc, więc wykorzystamy to. Wykorzystamy to, że jesteśmy w wiosce i się prześpimy. Dobra, niestety zajmiemy ci chwilowo łóżko, przepraszam cię bardzo, ale jesteśmy w potrzebie, jesteśmy w potrzebie, więc tutaj się prześpimy i mamy punkt odradzania wyznaczony. No nic, lecę dalej. Hmm, no i powiem wam tyle. Dotarliśmy do bezkresnej wody. W dżungli nie było już nic ciekawego. Poza tą jedną wioską, którą znaleźliśmy, niestety, niestety świątyni nie było, więc chyba musimy wybudować pierwszą łódkę i, e, i płynąć przez tą dużą wodę. Przez tą dużą wodę. Natomiast zostawimy tu sobie punkt odradzania, żeby w razie co wiedzieć, e, znaczy w razie co trafić tutaj w miarę blisko naszej przygody, tak jak przed chwilą sobie ustalaliśmy. Natomiast też zobaczyłem, że nie mam drewna żadnego ze sobą, a chciałbym dodać do jedną zasadę do tego, co wypisaliście, że jak zostawiamy sobie łóżko, to przy każdym łóżku musi też być zostawione ognisko i crafting. Ognisko i crafting, stół rzemieślniczy, tak żeby w razie co móc sobie tu od razu poradzić, coś zbudować, coś zrobić, coś znaleźć w pobliżu, że tak powiem, więc od razu musimy sobie tutaj, że tak powiem, punkt nawigacyjny odnaleźć, małe ognisko najzwyczajniej w świecie i tutaj będzie można co nieco, co nieco wtedy e, zrobić. I jak widzicie, idzie noc, więc w sam raz, bo się tutaj prześpimy i ruszymy w morskie, w morskie przygody. A jak wiecie, u mnie ognisko musi się równać jeszcze z pewnymi rzeczami, ale to naprawdę tutaj tak minimalnie sobie po prostu okolice przyzdobimy, no i pójdziemy, pójdziemy po prostu spać. Dobra, i mamy to, mamy to. Szybko tutaj też zostawiam parę zbędnych rzeczy. Tych map stwierdziłem, że mi nie potrzeba e, i parę zbędnych rzeczy zostawiam. Plus tutaj sześć bruku, e, sześć chlebków i zostawimy sobie sześć patyczków. W razie jakbyśmy polegli, to możemy sobie zrobić siekierę, kilof. E, mamy coś do jedzenia, więc tutaj mamy punkcik ustalony.
I w razie co można tutaj wracać. Mini obozowisko jest zgodnie z zasadami i budujemy sobie pierwszą łódkę i możemy, możemy ruszyć w podróż i zobaczyć, co nas czeka. Eee, czekajcie, w którą stronę my chcemy sobie płynąć? W tą stronę chyba chcemy płynąć. W ogóle widzę, że chyba w tą byśmy musieli płynąć, żeby rosło nam Z. A to dziwne, bo chyba chciałem iść na oba plus. No ale dobra, tu idziemy teraz oba na minus, czyli wypadałoby iść w tamtą stronę, płynąć w tamtą stronę. Tu rośnie i w tą stronę nam rośnie. Tak jest, żeby obie, obie, oba koordynaty rosły na plus, że tak powiem. No to sobie zobaczymy, popłyniemy, może znajdziemy jakiś statek, może przepłyniemy jeszcze obok tej dżungli, to jeszcze coś fajnego, fajnego jeszcze może jednak znajdziemy, jakąś strukturę tam, nie wiem, bo póki co niestety była bardzo, bardzo nudna i nie udało się, nie udało się nic tam znaleźć, ale być może jakoś fajnie sobie coś trafimy jeszcze. Na razie póki co płyniemy przed siebie i szukamy czegoś ciekawego. No tam jest coś ciekawego, na co jeszcze nie jesteśmy gotowi, czyli podwodna świątynia. No ale tam to na pewno się nie będziemy jeszcze, jeszcze pchać. Do tego trzeba się trochę lepiej przygotować. Przede wszystkim musimy mieć jak oddychać pod wodą. Mm, no a do tego będzie potrzebne co nieco, parę fantów trzeba będzie zebrać, żeby to sobie umożliwić. No dobra, to płyniemy, zobaczymy, czy uda nam się znaleźć coś ciekawego tutaj w tym oceanie. Jak widzicie, zachodzi już słoneczko, robi się ciemno, a my cały czas pływamy i cały czas nic ciekawego nie znaleźliśmy. O, tu mamy jakiś portal akurat, więc może sobie zerkniemy przy okazji, ale no płyniemy dalej. Akurat tą noc spróbujemy nie spać. Być może dopłyniemy w jakieś fajne miejsce, a może po prostu całą noc będę płynął przez ocean, żeby znaleźć coś ciekawego. Także nigdy nie wiadomo i po prostu no nie będę budował nowego obozu, nie ma też wioski, więc tutaj sobie spać nie będziemy. Zobaczymy, co jest w skrzyni tylko. Obsydian bierzemy, klątwa znikania, jedwabny dotyk bierzemy, niezniszczalność bierzemy i naprawa. Och, kurczę, nieźle, nieźle, czekajcie. No trafiliśmy, nieźle. Tyle narzędzi, jeszcze krzesiwo. Czego by się tu pozbyć, słuchajcie? Mm, w sumie to na razie nie musimy niczego. Dobra, klątwa znikania, klątwa znikania. Mamy złote jabłko jeszcze. Dobra, desek się pozbędziemy, weźmiemy to. A krzesiwa na razie nie potrzebujemy, to spoko, to sobie zrobimy, jak będzie potrzeba podróżowania do, mm, do netheru. Także no, jedwabny dotyk, jeśli będziemy po coś potrzebować. I naprawa, czyli w sumie moglibyśmy to sobie używać prawie że nieskończenie, gdyby nie to, że złote narzędzia bardzo, bardzo szybko się niszczą, więc być może niedługo się ich, ich pozbędziemy, ale póki co e, możemy je sobie zachować. Tu mamy jakąś małą strukturę podwodną chyba. No, tam pewnie spotkamy jakichś utopców i teraz pytanie, czy będzie utopiec z harpunem, czy nie. Hmm, taka piaskowa, że tak powiem. No, możemy tutaj też się zatrzymać i zobaczyć, bo czemu by nie. Sięgniemy go, nawet go z łódki sięgnęliśmy, słuchajcie, to tym bardziej możemy sobie pokonać na spokojnie, tak jest. I ciekawe, tutaj był ktoś jeszcze na pewno, tak jest. Jeszcze jeden. Sięgniemy cię? O, sięgnęliśmy, tylko co z tego, jak ty uciekasz. Dobra, może tędy. Tak jest. Okej. Czyli ten już jest nasz. Jakąś podwodną strukturę sobie też zaliczyliśmy. Pytanie, czy, czy znajdziemy tu coś ciekawego. Hmm, tego trzeba się pozbyć. I coś ciekawego. Mapa do ukrytego skarbu, no i węgiel. Węgiel nam się przyda, a, tylko żebyśmy się nie utopili. A mapę do skarbu, słuchajcie, kurczę, wziąłbym, wziąłbym, zobaczył skarb. E, może byśmy razem sobie nawet go odkryli. Tylko teraz tak, dobra, tej złote, <laughs> złotej motyki, słuchajcie, nie potrzebujemy, no bo ona ma e, niezniszczalność, jest motyką, której jeszcze nie mamy, no ale my nie będziemy robić pula, jak będziemy robić, to wystarczy nam naprawdę e, pole po prostu jakieś e, zwykłe, także kamienna motyka nam w zupełności wystarczy. Możemy sobie mapę odtworzyć i popłyniemy gdzieś w kierunku tego skarbu. Jak widzicie, zbliżamy się, widać to na mapce, o właśnie, wpłynęliśmy tutaj na mapkę, widać nasz nosek. Mamy kolejną podwodną świątynię, czyli mówię coś, na co kompletnie nie jesteśmy gotowi. I widzę, albo tutaj jest naprawdę duża e, plaża, albo dopłynęliśmy do pustyni, co by było fajne, bo na pustyni jeszcze nie byliśmy, słuchajcie. Nie, no to już jest chyba na pewno pustynia, chociaż zombie są zwykłe. Ale słuchajcie, kurczę, tutaj gdzie jest ten, trzeba zobaczyć, bo będzie problem w, z wykopaniem tego pewnie w nocy, tego skarbu, bo nam się tutaj moby będą pchały na głowę. Tak jest, chociaż ten skarb jest gdzieś tutaj, słuchajcie. Bardzo dziwne, dosyć daleko od Dosyć daleko od brzegu, więc może uda nam się go wykopać. Tak jest, on jest gdzieś w tą stronę. I jeszcze troszkę do tyłu. Tu będzie pewnie tutaj. O matko, to on może być bardzo, bardzo głęboko. Także nie jestem pewien, czy my się do niego dostaniemy. Ale no, spróbujemy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Dobra, mamy to. Udało się go tutaj wykopać. Udało też się nie spać w nocy. Akurat noc minęła, więc wszystko w porządku. Wow, no i to ja rozumiem. To jest warte, że tak powiem, kopania, bo chwilę e, spędziłem na kopaniu, bo tak jak widzicie jest tu dosyć, e, dosyć głęboko, więc chwilę spędziłem na kopaniu. No ale taki skarb to ja rozumiem. Taki skarb to jest faktycznie skarb, który gdzieś tam warto e, zebrać. I od razu sobie zrobimy oddychanie pod wodą. Tak jest, mamy bąbelki. Co się będziemy tutaj e, ograniczać. Serce oceanu zbierzemy. E, kurczę, ono będzie nam kiedyś potrzebne. Dobra, obsydian się pozbędziemy. Jedno nam wystarczy tutaj. I póki co to oddychanie pod wodą też sobie weźmiemy. Mm, I tyle. Ale tutaj fajna struktura, fajnie to wygląda. Skarb, skarb znaleziony. Żółwik płynie, słuchajcie, bardzo fajne rzeczy. E, bardzo fajne rzeczy. E, natomiast co jeszcze? Pójdziemy zwiedzać tutaj na pewno, bo tam widzę, że jest studnia, a tam widzę, że znaleźliśmy mesę, że znaleźliśmy kolejne dwa biomy, czyli pustynię i mesę, więc musimy je najzwyczajniej w świecie zwiedzić. Słuchajcie, lepiej chyba trafić nie mogliśmy, bo z tego co widzę, ta mesa jest naprawdę ogromna. Jest tam bardzo dużo tego terenu, który będziemy mogli sobie pozwiedzać. A otóż obok trafiliśmy pustynną wioskę, więc nie dość, że mamy nowe biomy, no to jeszcze mamy, kotek chyba się tutaj rozprawił przed chwilą ze zwierzyną. Tam chyba widzę portal, tak jest, jeszcze mamy portal. Możemy się tutaj przespać, możemy tutaj ustanowić punkt naszego odradzania, chwilowy oczywiście. O, patrzcie, bo tu też możemy sobie pohandlować, o właśnie. Sprzedamy całą tą glinę, która będzie nam niepotrzebna. Wtedy zwolnimy sobie slocik. Ale tu nie masz nic, co chciałbym od ciebie wziąć. Natomiast mesę, myślę, zwiedzimy sobie w kolejnym odcinku. No, a dzisiaj możemy się przygotować do jej zwiedzania, czyli po prostu gdzieś tutaj, o jest, mamy punkt odradzania, zwiedzimy sobie tą wioskę i dotarliśmy naprawdę w kolejne bardzo ciekawe miejsce. Na pewno będą jakieś tutaj skarby jeszcze też bez dwóch zdań do zebrania, tego już nie zmieścimy. To też trzeba będzie zebrać oczywiście, no bo dużo tych bloków nam się przyda. Też pisaliście, radziliście, żeby może przejść na jakiś jeden rodzaj jedzenia, może tylko to, co uda się zebrać, nie robić, nie jeść mięsa. Natomiast nie chcę się aż tak ograniczać, bo nagle ta seria nam zrobi się bardzo, bardzo ograniczająca. Tu spać nie mogę, tam jeść nie mogę, tu jeszcze coś tam muszę zrobić, więc wiecie, nie chcę zbytnio aż tak, że tak powiem, ograniczać. Pytaliście też w komentarzach, jak robię to, że zbieram wszystkie na przykład kaktusy, które tu leżą. Klikam dwa razy szybko myszką, klikam dwa razy szybko myszką i wtedy one naraz są wszystkie ze skrzyni, ze skrzyni zebrane. Cała filozofia, po prostu trzeba szybko kliknąć i już. I mamy wtedy sprawę załatwioną. Kurczę, jak tu jest fajnie w tej wiosce. Zawsze mi się podobają pustynne wioski. E, zawsze lubię w tym stylu budować, mówiąc szczerze. E, I brakuje mi trochę R M Crafta starego, na którym graliśmy właśnie. Ja grałem na pustyni, przepraszam bardzo, ja grałem, ale każdy gdzieś tam miał swój biom, każdy miał gdzieś swoją bazę. Moja akurat była pustynna i to było mega, mega fajne. Mm, chociaż na atole S M P teraz też e, dżungla jest bardzo, bardzo ciekawa i ten styl piracki też mi pasuje, fajnie można sobie pokombinować. Mm, ale gdzieś kiedyś do tego pustynnego na pewno wrócę, jak nie w jakiejś serii survivalowej, to w jakiejś, na jakimś serwerze na pewno e, sobie wrócę. I wiecie co? Ten odcinek będzie troszkę krótszy. Będzie troszkę krótszy, bo myślę, że już wystarczy. Zwiedziliśmy sporo, przeszliśmy przez dżunglę, znaleźliśmy kolejne wioski, w tym pustynną wioskę. Znaleźliśmy sobie ukryty skarb. Mapa była gdzieś w podwodnej strukturze z utopcami, a my znaleźliśmy sobie ukryty skarb, więc tyle starczy, a w kolejnym odcinku zwiedzimy sobie tą potężną mesę, a co się równa z tym? Pewnie wejdziemy sobie do kopalni i pod ziemię, bo tam jest bardzo dużo kopalni i bardzo dużo złota, więc sobie odkryjemy, co nas tutaj czeka na mesie i być może też na pustyni, bo może znajdziemy, skoro w dżungli się nie udało znaleźć świątyni, to może znajdziemy tą świątynię. E, proszę pana, czemu pan się przepycha mi tutaj? To może znajdziemy sobie tą świątynię na pustyni. Natomiast na dziś to już wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną i zapraszam już niebawem do kolejnego odcinka. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i oczywiście komentować, żebyśmy mogli sobie porozmawiać. Zawsze to lubię i odpowiadam na wasze komentarze. Do zobaczenia, cześć, pa pa.